To prawdziwy Zygmunt biznesu. Pan Zygmunt się przeprowadzał i chciał wynająć stare mieszkanie, ale postanowił, że on musi mieć je zrobione jak dla siebie samego. Wszystko musiało być dopięte na ostatni guzik. Bardzo bał się korzystania z podwykonawców, więc postanowił zrobić wszystko samodzielnie, bo go pewnie okradną. Niestety zapał to za mało. Po 7 miesiącach bycia złotą rączką i ciężkiej pracy mieszkanie wciąż było w remoncie. Gorzej, wykonanie okazało się tak mierne, że wartość mieszkania spadła. A to wciąż nie koniec. Najgorsze jest to, że mieszkanie nie zarabiało na siebie, a czynsz i tak trzeba było płacić bez zmian. Gdyby pan Zygmunt zatrudnił całą ekipę remontową i stolarza robiącego meble na wymiar, to i tak wyszłoby go taniej i już by zarabiał. Puenta? Jeśli zarabiasz więcej niż 6000 zł miesięcznie, to prawdopodobnie nie ma sensu samemu majstrować przy mieszkaniu na wynajem, bo to tylko marnuje twój czas i gorzej, twoje pieniądze. Nie bądź jak Zygmunt. Napisz do mnie i zarabiaj od pierwszego dnia.